Czy pracodawca daje pracę? No według mnie nie daje pracy. Dlaczego? Dlatego, że dać to znaczy dać komuś coś i nie oczekiwać nic w zamian. A pracodawca jednak oczekuje czegoś w zamian. Zatem, jeżeli patrzymy na pracę jako coś, co dajemy, to tak naprawdę ustawiamy się w takiej linii pan poddany. Ja jestem pan, a ty, pracowniku, poddany i coś ci daję. Dzięki mnie coś masz. Ale to tak nie działa. Gdybyś nie potrzebował tych pracowników, to byś ich nie zatrudniał, a więc ich potrzebujesz do rozwoju własnego biznesu. Bez nich nic nie możesz zrobić. Nie zrobisz wszystkich obowiązków, nie zarobisz tych pieniędzy. Zatem nic nie dajesz. Tworzysz miejsca pracy po to, bo chcesz rozwijać swój biznes. I teraz, jeżeli twój biznes nie rozwija się tak, jakbyś chciał i masz pretensje do pracowników, że nie pracują tak, jak powinni, no to jest pewna teoria, która uczą studentów na pierwszym roku ekonomii. Jest to tak zwana teoria McGregorego XY. W skrócie brzmi tak. X, czyli pracownicy są leniwi i nic im się nie chce robić. No i teoria Y, stają się tacy jak w punkcie X, dlatego że tak ich traktujesz. I teraz zastanów się, czy u ciebie ta teoria XY przypadkiem nie działa, bo tak właśnie traktujesz pracowników. Pracownicy to nie jest koszt. To jest inwestycja, która ma ci pomóc rozwijać twój biznes. Jak tak na to będziesz patrzył, zupełnie inaczej wszystko będzie wyglądało. A więc powodzenia. Zaobserwuj mnie po więcej takich treści, no i daj serduszko albo lajka.